Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania widzów. Te pytania są z reguły albo w odniesieniu, w związku z masonerią, albo w związku z Kościołem, więc tak będę mieszał. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania. Nim przejdę do właściwego, właściwego tematu, dwa ogłoszenia. No, pierwsze ogłoszenie, ostatnio wszędzie to powtarzam, zbieramy na samochód dla księdza Jochemczyka, który zepsuł się, rozsypał się na terenie Niemiec. Ksiądz nie może funkcjonować bez samochodu, jeździ na Sycylię, do Niemiec, do Polski, na leczenie do Polski w celach duszpasterskich. Ma dwadzieścia pięć kościołów nieremontowanych przez czterdzieści lat i z własnej kieszeni je remontuje, nie ma grosza. Bez naszej pomocy tych, tego samochodu nie, nie nabędzie. Na, na razie jeździ pożyczonym, ale to na krótko. Zbiórka jest na, na, tym, na tej stronie, na której są wszystkie zbiórki na Tomasza Jochemczyka, czyli. No i drugie ogłoszenie, ukazała się właśnie książka najmocniejsza, rewelacyjna księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi. Właśnie jeszcze jest ciepła. Tytuł Sekta Bergoglio, potrzebna kontrrewolucja katolicka. To nie oznacza, że ona jest o, o Bergoglio, o Franciszku. Oczywiście o, o, o Franciszku tam jest sporo, ale jest bardzo dużo o Polsce, o tym, co się dzieje w Polsce koście-, w polskim kościele, o polskich biskupach, ale też i o, o, o polskich katolikach, bo ten kryzys dotyka nie tylko góry, ale i dołu. No i teraz przechodzę do tych pytań. Pierwsze pytanie y, religijne od pani Anety Kleps, pytanie z Facebooka. Jak to jest z prawdziwością świętości ludzi wyniesionych na ołtarze? Czy to jest nieomylne stanowisko Kościoła? Czy my mamy obowiązek w to wierzyć? Czy wyniesienie na ołtarze to pobożne życzenia i odpowiedź na zapotrzebowanie na świętość, której chwilowo nie ma? Ale przydałby się święty, więc załóżmy, ktoś się nadaje, ale niekoniecznie jest naprawdę święty, więc robią go świętym. <clears throat> Dużo pytań, dużo problemów. Znaczy, po pierwsze, pamiętajmy o tym, że święci to jest, znaczy można ich zaliczyć do kategorii pedagogiki Kościoła czy duszpasterstwa Kościoła. Prawda? Czyli to kiedyś były żywoty świętych, wszyscy to czytali, ładowali się tym, szukali tam wzorców. Prawda? Więc to, to mają być takie wzory osobowe, które powinniśmy naśladować. Ich życiorysy pokazują, co można w życiu zrobić dla Chrystusa. I kiedyś było tak, że tych świętych było mało, bo ta poprzeczka była bardzo wysoko.
Prawda? Później Jan Paweł drugi zrobił dwie rzeczy. Po pierwsze, zmienił procedury związane z beatyfikacją i kanonizacją, czyli bardzo ułatwił, a po drugie namnożył tych świętych w takich ilościach, że za jego pontyfikatu pojawiło się więcej świętych, chyba, tak mi się wydaje, niż w całej historii Kościoła. Może, może kilka razy więcej. Jego zamysł był taki, żeby każdemu krajowi, okręgowi dać takiego lokalnego świętego, który jest bliżej ludzi, ale też ta poprzeczka została obniżona. No i teraz, co to znaczy święty? Tak naprawdę święty to oznacza ten, który jest w niebie. Natomiast zawsze było założenie, że powinien posiadać heroiczność cnót, czyli powinien być wyjątkowy, prawda? Bo to nie jest tak, że ci, którzy nie są na liście świętych, nie są święci, prawda? Było setki, a może tysiące wielkich polskich świętych, którzy nigdy świętymi nie zostali, bo nie było na to czasu, bo Polska gdzieś toczyła jakieś wojny albo była pod zaborami. I teraz jak ktoś zostaje świętym, to nas to nie musi obchodzić, prawda? Bo nas to zaczyna dotykać w momencie, kiedy my się do tej osoby odwołujemy, kiedy wypraszamy za jej pośrednictwem jakieś, jakieś łaski. Natomiast czy, czy może być tak, że jest pomyłka albo nadużycie? Oczywiście niestety może być, wszystko wskazuje na to, że tak było w wypadku Pawła szóstego, który nie spełnił nawet tych kryteriów nowych, takich zliberalizowanych, prawda, bo tam się wymaga jednego cudu za wstawiennictwem, a tutaj cudu żadnego nie, nie udowodniono. I no widać, że o, o, ostatnio w Kościele dokonuje się beatyfikacji czy kanonizacji według pewnej politycznej poprawności, według pewnej polityki, prawda? Czyli jest coraz więcej wątpliwości świeckich i nie tylko świeckich w odniesieniu do Soboru Watykańskiego drugiego. Pamiętajmy, że to był sobór duszpasterski, a nie dogmatyczny. To nie jest tak, że my musimy się tego słuchać, co tam było. Nie ma takiego obowiązku. No a ten sobór chcą wciąż jakby realizować, pomimo tych wszystkich negatywnych skutków, które w wyniku się pojawiły i się pojawiają. No i teraz beatyfikuje się, kanonizuje wszystkich związanych z soborem, prawda? Czyli Jan dwudziesty trzeci, i Paweł szósty i, i, i tak dalej. Zauważmy, że Jan dwudziesty trzeci jak pierwszy raz wszedł do sypialni papieskiej, powiedział: otwórzcie y, wszystkie okna. Ci, co tam byli, rzucili się otwierać okna.
Jan dwudziesty trzeci dodał, trzeba przewietrzyć kościół, więc chodziło nie o te okna w sypialni, ale kiedy umierał w tej sypialni, to powtarzał w kółko: zamknijcie okna, zamknijcie okna, prawda? I okna były zamknięte. Znaczy jednak tutaj miał wątpliwości, prawda? Natomiast oczywiście nie musi być tak, że nie, nie, nie może być tak, nie jest tak, że, że święty się nie myli, prawda? To nawet święty Augustyn, który był wielkim świętym, wielkim doktorem Kościoła, on wprowadził takie myślenie w Kościele, że Matka Boża była, nie była pokalanie poczęta, ale grzech pierworodny został zgładzony przed jej urodzeniem. I powtarzał to później święty Tomasz, to był błąd, no, ewidentny błąd. Później pojawił się dogmat o niepokalanym poczęciu Matki Bożej. Także nie wydaje mi się, żeby, żeby te kanonizacje były zapotrzebowaniem na brak świętości. Świętość jest, święci są wśród nas, gdzieś na całym świecie. Przecież ilu ludzi ginie za wiarę, setkami, tysiącami co roku, tylko no, to nie jest promowane. No teraz pytanie z zakresu masonerii. Pan Dariusz Kozak zadał takie pytanie. Czy sam Jarosław Kaczyński jest masonem? Czy Duda, prezydent R P, również? Jaką ma pan wiedzę na ten temat? No wiedzę mam żadną, prawda? To mogę tylko coś przypuszczać. Pamiętajmy, że jeżeli mason jest czynnym politykiem, a nawet nie politykiem, tylko gdzieś tam jest aktywny w świecie, to bardzo często jest to skrzętnie ukrywane. I dopiero po jego śmierci się ujawnia, że zmarł, powiedzmy, wielki mistrz, loża masońska to ogłasza, albo i się nie mówi nawet po śmierci, jeżeli, jeżeli by były jakieś skutki negatywne dla masonerii. Ale można różne rzeczy wnioskować, prawda? I ja o tym pisałem dużo w książce Masoneria Polska dwa tysiące siedemnaście u progu katastrofy, bo no wszystko wyglądało na to, ja to tam dosyć, znaczy dużo miejsca temu poświęciłem, pokazałem przesłanki, ślady, elementy łamigłówki, no bardzo takie przekonywujące, że Kaczyński, czy PiS, jak to woli, wszedł w układ z masonerią. No i ta historia się zaczęła jeszcze na początku dwudziestego pierwszego wieku. To był taki wywiad rzeka z braćmi Kaczyńskimi i jeden z dziennikarzy zadał Jarosławowi Kaczyńskiemu takie zadziwiające pytanie, czy wszedłby pan w koalicję z masonerią? Na co Jarosław Kaczyński odpowiedział, a dlaczego nie?
No i te, te pierwsze dojście do rządu PiSu, gdzie z hukiem wylecieli, myślę, że im y, uświadomili sobie po nim, że bez masonerii daleko nie zajadą i później weszli w układ. Ścisły układ z masonerią i to masoneria ich wypromowała, no bo na pytanie, kto zrobił aferę związaną z Sowa i Przyjaciele, która dotknęła boleśnie P O, odpowiedź może być tylko jedna, tylko masoneria. Co prawda niektórzy posłowie PiS twierdzą, że to zrobili Amerykanie, no ale co to znaczy Amerykanie, prawda? To arabska wiosna, te, w wyniku której później ci uchodźcy się pojawili w takich ilościach, ona była w znacznej mierze robiona przez C I A, tylko że za, za, za tą inicjatywą stał i dawał na to pieniądze George Soros, prawda? To była masońska robota wykonywana rękami C I A. I teraz jeżeli się patrzy na Kaczyńskiego i na Dudę, no to ewidentnie Kaczyński ma powiązania liczne z masonerią rytu szkockiego, czyli masonerią Wielką Lożą Matka, Matką Świata, masonerią amerykańską i działa jakby na jej rzecz. Natomiast gdy, gdy się patrzy na postępowanie prezydenta, to też o tym pisałem obszernie w obu książkach, dotyczy, które mają w tytule Masoneria dwa tysiące siedemnaście, to wyraźnie on chronił czy działał w interesie masonerii rytu francuskiego. Prawda? Także jak się to razem zbierze do kupy, no to to, to współdziałanie z masonerią jest ścisłe. Natomiast czy sami są masonami? Myślę, że, że chyba nie, dlatego że w ogóle masoni już, już nie mają żadnego zaufania, nigdy nie mieli żadnego zaufania do Polaków. Polacy są dziwni, prawda? Dzisiaj może być promasoński, jutro nagle się nawróci i raczej posługują się mason, znaczy obcokrajowcami, natomiast Polacy to mają być tacy, z którymi się albo wchodzi w układ, albo się ich traktuje jako no, takiego przynieś, wynieś, pozamiata. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.
O czym Jaruzelski rozmawiał z Rockefellerem? Czy polska mafia miała i ma swoich ludzi w Sejmie? Jak komuniści stworzyli potęgę medialną w Polsce? Kto stoi za Kaczyńskim, a kto za Tuskiem? Kto i po co wykreował pandemię strachu? Na te i inne pytania odpowiadamy w najnowszej książce Marcina Roli i Jarosława Kornasia. Kulisy manipulacji, czyli jak teorie spiskowe stały się faktem. Po tej książce inaczej spojrzysz na polską rzeczywistość.